Siemanko wszystkim akwarystom. Słuchajcie, co miałem mówić, to już wam powiem. Pierwsze to filtr HJ922 u mnie się sprawdził w 112 litrach, że także zastrzeżeń nie mam. Polecam do 112. Teraz tak, motywuję do filtra gąbkowego. Już wam mówię, tutaj jest Aquinowy do 120 filtr. Załączyłem go dzisiaj. Obecnie jest tam schowany. Tam jest moja kaskadówka. Jestem z niej zadowolony dwójki. Obsada jest na razie jak jest. 24 rybki. Nic się nie zwiększyło, nic się nie zmniejszyło. Po zmianie wodzie całej w czerwcu co było. Dobra. Już wam pokazuję. Ten filtr tu zastosowałem. A tu go dałem. Zobaczymy po miesiącu czasu, jak się sprawdzi. Jak się szybko zapcha, nie wiem. Jak się zapcha, to wam opowiem. Dobra. Obecnie woda filtrowana włókniną filtracyjną, tam w kaskadzie w jednym koszu, w drugim jest węgiel akwarystyczny. O węglu już mówiłem, to już nie mam co mówić. Dla mnie to już bez sensu. Słuchajcie, no akwarium jest, wszystko ok, nic chorób nie ma. Wszystkie rybki no, żyją, ale i tak muszę dokupić, ale to na wypłatę. No nic, takie moje 112 litrów. Świetlówkę też muszę dokupić, czerwoną, jak wcześniej gadałem. Kupię, na razie czekam na wypłatę. Ten filtr gąbkowy, no zobaczymy jak on się sprawdzi, nie wiem. Na razie no podłączony jest do pompki 2,5 W. Tam jest jedna kostka napowietrzająca. Zostawiłem. Niech se leży. A ten filtr będę stosował tylko jako dodatek do akwarium, żeby wspomagał filtrację kaskadówki. Tutaj ten leży HJ rozmontowany, ale już wam nie będę pokazywał, bo wiadomo jak wygląda. No i co, takie moje 112 litrów. Ktoś jakieś ma pytania, zapraszam, odpowiem, ale nie na czas, albo na czas, zależy, może będę w pracy, albo nie. Dokupię jakąś roślinkę i jeszcze ten filtr jeden gąbkowy. No i tak samo tutaj ten HJ rozmontowany, co kupowałem, też kupię jeszcze jeden taki. No, 35 zł warto dać. Świetnie daje robotę w 112 litrów. Dobra, słuchajcie, no moje rybki się mają świetnie. Już tych filmików oglądałem, każdy to, tamto, ja tam nie będę tyle czasu zabierał.
Obecnie, no co, 112 litrów, 17 lat już akwarystyka domowa jest. Tym się zajmuję. Od małego miałem pasję do tego. Zawsze chciałem rybki hodować. No niestety. Takie moje hobby. I tyle. Każdy ma swoje hobby. Jeden papugi hoduje, drugi kanarki i tak dalej. Albo kury, kaczki i w ogóle. Dobra, słuchajcie. Nie to mowa o gospodarce domowej, tylko o akwarystyce domowej. Ta roślinka już ma miesiąc czasu. Zakupiona. Świetnie się daje radę moim. Tamta to stara, już 2 lata ma. No i żabienica też się świetnie daje radę. Tęczaki też się mają świetnie. I inne rybki moje takie zwiniętki, czerwusy, bystrzyki, no i danią. No i kiryski, jeszcze o nich by zapomniał. Że także no, dzisiaj załączyłem, zobaczę, jak ten filtr się sprawdzi. A proszę. To jest produkt z Aquy. Jest. No, jest podłączony tam. Zobaczymy, jaką będzie oczyszczał wodę. Nie wiem. Na razie nic na temat się nie wypowiem. Po miesiącu czasu się wypowiem. Jak szybko się zapycha. I tyle na ten temat. Dobra. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Darko.